Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w takim dosyć nietypowym unboxingu, ponieważ będzie to unboxing przesyłki ze sklepu Urbancity, na którym zamówiłem sobie t-shirta. No i po prostu to będzie unboxing, tak więc ja już sobie rozpakowałem, w pudełku nic nie było. Fajne takie tekturowe z logiem Urbancity. Koszulkę zamówiłem w czwartek wieczorem, dzisiaj już doszła. Teraz Urbancity dodaje nawet skarpety gratis do każdego zamówienia. To są, a nawet je otworzę, poczekajcie. Czekajcie, wezmę. A tu jest, dobra. Zaraz tu wam. Chyba z napisem, jeśli się nie mylę. Tak. Są to skarpety z napisem Urbancity na górze. Jak i tutaj po środku. O, to jest taki dodatek fajny. A teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli do samej koszulki. Mam nadzieję, że uda mi się otworzyć. Koszulka kosztowała mi 49 zł. Dla tych, którzy by się interesowali. Ja ją otworzę. Zaraz tutaj pudełko na dół. Wybaczcie, że już nie widzicie, ale muszę jakoś to otworzyć. Ja je tutaj ładnie rozłożę i wam zaraz pokażę. Jest to koszulka z firmy MyStars. Tak on to wygląda. Jest to rozmiar LK. Z pomiarem do innych moich koszulek powinna być dobra. Napis hajs się zgadza. Euro oraz dolar. Dobra, ja ją teraz założę i zobaczymy, jak ona na mnie leży. Tak więc nie będę robił cięcia, po prostu ją założę. Aha, proszę, mam nadzieję, że widzicie.
Mam nadzieję, że wszystko tutaj widać. Tak wiecie, będę różnie tym. No jak widzicie, na długość jest dobra. Wszystko ładnie, pięknie. Ładnie leży. Materiał też fajny. Myślę, że warto było. Tak więc to by było na tyle w tym unboxingu. Mam nadzieję, że się Wam podobał. No i co, do zobaczenia w materiałach. Trzymajcie się. Cześć.